Patrzę na świat, widzę tylko fałsz i kłamstwa. Wielu z was myśli, że miłość to kasa w bankach. Ona mówi, że chce bliskości, że szuka serca. Ale kiedy nie masz hajsu, to odchodź bez zająknięcia. Złote łańcuchy, drogie auto, tylko to ją kręci. Serce zamknięte na klucz, nie ma miejsca na uczucia w tej grze, wierz mi. Każde słowo, każdy gest to tylko iluzja. Ona nie szuka miłości, tylko szuka iluzji bogactwa. Nienawidzę tego fałszu, nienawidzę tych kłamstw. Ona chce tylko pieniędzy. Prawdziwa miłość zgasła. Nie szukam złota, nie szukam pięknych snów. Uuu, one wolą portfele, a nie szczerość wśród dróg. Yeah. Wychodzisz na miasto, widzisz ją z kolejnym typem. Patrz na jego zegarek, nie na to, kim jest naprawdę w życiu. Każda rozmowa to transakcja, każda chwila to gra. Jeśli nie masz na stole nic, to nie liczę, zostanie na dłużej. Kiedyś wierzyłem, że może znajdę coś prawdziwego, ale dziś widzę, że większość szuka tylko szybkiego celu. Nie interesuje ich serce, tylko grubość portfela. Miłość przegrała w tej wojnie, została tylko chemia. Nienawidzę tego fałszu, nienawidzę tych kłamstw, nienawidzę tych kłamstw. Ona chce tylko pieniędzy. Prawdziwa miłość zgasła. Prawdziwa miłość szukam złota, nie szukam pięknych snów. One wolą portfele, a nie szczerość wśród dróg. Yeah. Chciałbym wierzyć, że gdzieś jest prawdziwa miłość, ale te czasy pokazują tylko, jak bardzo liczy się siła pieniądza. Czasem myślę, że to wszystko jest na pokaz. Mm. Każdy uśmiech, mm. każde słowo to kolejny fałszywy obraz. Yeah. Nienawidzę tego fałszu, nienawidzę tego fałszu, nienawidzę tych kłamstw, nienawidzę tych kłamstw. Ona chce tylko pieniędzy, ona chce tylko pieniędzy. Prawdziwa miłość zgasła, prawdziwa miłość szuka złota, nie szuka, szuka pięknych snów, szuka pięknych snów. One wolą portfele, a nie szczerość wśród dróg. Yeah. Nie ma już prawdziwej miłości, tylko transakcje. Jeśli nie masz hajsów, to nie masz szans na relacje. Ale ja zostanę wierny temu, co w sercu, bo choć one gonią za kasą, ja szukam czegoś większego w tym świecie pełnym blichtru.